Siemanko byczki, z tej strony Lisek i witam was na kanale Lisek FIFA i dzisiaj lecimy z potężnymi nagrodami na Road to Glory i może to nie są rekordowe nagrody, no bo bilans 15 zwycięstw, ale za to są to nagrody, które mogą zmienić oblicze tego klubu, bo klub nasz wygląda, przypominam, w taki oto sposób. Wczorajsza ostatnio paczka 10x85+ troszeczkę namieszała, ten Marcelo tam nie dojechał do naszego zespołu. I dzisiaj też będziemy paczkę 10x85+ otwierać, no ale taki bilansik, taki składzik na ten moment jest i powiem wam szczerze, że tym składem się gra lepiej, aniżeli głównym składem. No to jest taki paradoks życia. Ja tym składem zrobiłem w tym tygodniu bilans 11-0. Graliśmy wszystko w niedzielę, no ale ostatecznie gdzieś tam szybko się potknęliśmy po tym bilansie 11-0, a potem jak już te pierwsze potknięcie poszło, to też motywacja spadła, no bo była już druga, trzecia w nocy. Och, no masakra, ogólnie massacration, dlatego odpalamy nagrodę za 15 zwycięstw, więc mam nadzieję, że tutaj się wydarzy coś fajnego. Lecimy, pierwszy pik i no, already owned, oj, oj, oj. No nie gadajcie, że to jest Abedi Pule. Nie. Kto to może być? Kalulu, okej. Okej. Aha, ale to ciekawy jestem, czy... A nie, dobra, już. Bo już myślałem, że będzie znowu Shapeshifterów 4, a mamy Totsa, więc spoko, bo te Totsy są ogólnie do przepalenia. Ciekawy jestem, co tutaj jest. Tots i tu. I tutaj Shapeshifter. No, ciekawy jestem, co będzie lepsze. Ciekawy jestem. Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. Zaczynam od dwójeczki. Okej. No, żenada. Żenada. No i nadzieja. Nadzieja tutaj w Shapeshifterze. No, statystyki chyba też żenada. Delikt. 95. Deluct. Deluct. Kamun. Kurczę, ten Deluct jest nawet ok. Bierzemy Delikta. No, overallowo 95, ale dostaliśmy informację na ucho, że mamy wymiennego Kalulu. Ja nie pamiętam w ogóle tej sytuacji. I gdybyśmy go wzięli, to byśmy tak popłynęli. Otóż moi widzowie na transmisji na żywo to tak zwane oszusty. Ale byśmy popłynęli. Matko jedyna. Dobra. Jak widać, umiesz liczyć, licz na siebie. Jedziemy z pikiem numer 2. Let's go! I tutaj, żeby było coś lepszego. Ale ready owned. No nie gadajcie, że znowu jakiś Kalulu. Nie, Toc. O! O!
Zajebiście. Dawno się tak nie poczułem. 93 Shapeshifter. Może być coś dobrego? Otóż nie. Emre Can. Ja cię kręcę. Shapeshifter znowu zwykły. I w jedynce Shapeshifter zwykły. Plusy, minusy. No plusy takie, że tu może być na przykład Leo Messi, który nie umie strzelać. W sumie by się zgadzało. Otóż nie. O! O! Dobra, Chana. Chana bierzemy. Super nagrody. Jako że walczyliśmy o te nagrody do czwartej w nocy, to ja jestem zdania, że było warto. Dobra, tą paczkę se kupię. Bo czemu by se tego nie kupić, jak mamy tutaj Rodriego. I tak, możemy sobie jeszcze jedną odebrać. Aj, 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 aj. Mega pack, paczka też niewymienna. A ja tu mam paczkę Ultimate w ogóle, bo dostałem za jakieś zadania. Matko jedyna! Holandia De Jong. Świetna karta, pamiętam, jak nim grałem, jakoś to 700 tysięcy chyba. Naprawdę świetny środkowy pomocnik. No tylko szkoda po prostu, że w sumie nie szkoda, jest git. Dobra, 75 plus, Rated Rare Player Pack. Aj, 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 aj. No był koksem potężnym ten De Jong, tak Frankie De Jong. Naprawdę, karta, która no mega dużo zrobiła dobrego, tak myślę. Pamiętam, na V4 jeszcze nim graliśmy. Patrzcie to, 280 plus rare coś tam. Okej, nieważne. Nie było tematu. Nie było tematu. I może kolejna jakaś paczuszka odda. Okej. Okej, dobra, no czyli to są, widzowie, już nagrody takie potężne, bo to już są nagrody za Champions, paczka Ultimate za darmo. Więc za darmo to nie będę narzekał. Jak za darmo dali, to czemu mam narzekać? Chiellini, mamy już jednego Chielliniego. Troszkę lepszego, co prawda, ale też nie ma co narzekać. Dużo duplicate, bo 10, a my mamy dużo kart wymiennych, a też te karty teraz są bardzo drogie, bo nawet jakieś zwykłe z nie najlepszych lig też kosztują krocie. Więc warto sobie to wszystko pozamieniać, żeby jakieś piki porobić, coś tam pobawić się. O, coś tam ten tego. Żeby było ciekawie. Bo jak jest ciekawie, to można ciekawie sobie podejść do życia. Dobra, paka za 100 tysięcy to już jest wszystko wymienne, więc mam nadzieję, że tutaj wzbogacimy się. Wow, znowu De Jong? Nie, tym razem Hiszpania, CM, może to jest Thiago. Thiago 93! Ciekawe, czy on będzie free.
Wow! No, to oddała paczka. No, no, no. Ciekawe, ile on kosztuje taki Thiago. 47 tysięcy. Wow, dużo. Taki Lacazette też pewnie, co? Z 47. Wow. No, to jest fajny zarobek. Co by tutaj nie mówić, to ja jestem zdania, że tutaj można się było obłowić i ja się czuję obłowiony. Teraz paczka Ultimate. Ciekawy jestem, co tutaj się wydarzy. Bo w tej paczce Ultimate, no ciekawe rzeczy mogą być. Wow! CDM? Everton? Alan! 91! Fajna karta też. Pewnie też koło 40 tysięcy może. 30 tysięcy, okej. No moim zdaniem uczciwa cena. Paczka 90+, plus, najważniejsza paczka. No po to się tak naprawdę gra te FUT Champions, bije się te 14 winów, żeby tutaj coś ciekawego poleciało. Ja jestem zdania, że może być ciekawie, ale też doświadczenie mówi mi, że w tych paczkach za FUT Champions, za nagrody, w nagrodach za FUT Champions totalnie nic nie leci. Więc no temat rzeka. Ale sprawdźmy to. To jest najsłabsza karta. Physical 92. Defending 93. 3. Kurde, to jest karta defensywna. Jak jest duży defending, to znaczy, że jest fatalnie. Jak jest duży defending, to znaczy, że jest... Bo te karty są nic nie warte, nie? No chyba, że to jakiś Ramos by był. Ale to jest też najsłabsza karta. Blind. Super. Super. Dobra. Tutaj 8-5 physical. Ej, tu 90. Dobra, czyli nie ma bramkarza. Okej, git. Druga karta. Okej, jest karta offensive. To już jest plus. 91 driblingu. Duży shooting. 98 pace. Jakiś kurcze pieczone terrier. Właśnie o nim myślałem, tylko zabrakło mi nazwiska. Nieważne. No i tak, physical 90. No i to już jest fatalna karta. To już jest tragiczna karta. Tu już nie może być nic dobrego. Nic. Spinazzola. Szczerze? Płakać mi się chce. Naprawdę. Łzy kapią mi na moje ręce, kiedy pomyślę, że ja grałem FUT Champions do 4 w nocy, żeby trafić nagrody, które są warte, uwaga. O, ten Spinazzola coś... No nie, no to też jest fodder przecież. Przecież tu gorzej nie można trafić. No można overale niższe trafić. Żenada, dno, patologia. Ale nie poddajemy się. Paczka 85 plus x10. Paczka 85 x10. Jak tu nie odda. Szczerze, quickselluję cały skład. Ja tu przewiduję 10 walkoutów. Sprawdźmy to.
To duplicate, okej. Okej. No i to jest już jest fatalnie, bo już są tylko 8, 9 walkoutów max. Okej. O, 8. O, dobra, ej, 8 walkoutów. Dobra, 5 kart. Jesteśmy na półmetku. Bonucci, mamy kartę Toty. Tylko taką kartę demonstracyjną. 7, jeszcze 3 karty, okej. Lacroix. Anderson Szaliska. O Jezu, to jest karta Team of the Season, wow. Nie wiem, co ja z tobą zrobię, maleńka. Ale chodź, pójdziemy na imprezę. Fizika, no i to jest fatalna karta. To jest fatalna karta, już nie chcę nawet na nią patrzeć. A mogę spojrzeć nawet. Dawid Alaba. Moim zdaniem oddało. Dlatego nie quicksellujemy dzisiaj całego składu, my boys.